No dobra, proszę Państwa, jednak będzie trochę mojej gadki. Nie mogę się oprzeć. Ten samochód, proszę Państwa, jest dzisiaj kluczowy dla mnie, jeśli chodzi o nagrywanie u Kuby. Nie zrobimy za dużo, bo jeszcze nie jest, jeszcze nie jest skończony, jak, jak to Kuba tutaj cały czas mówi. Jest coraz lepiej. Zobaczcie, są pod spodem dywaniki nowe, ale są też takie tureckie turasy. Piękne, uwielbiam coś takiego. Pasują moim zdaniem do niego wyśmienicie. Mam nadzieję, że się zgodzicie. Felgi, zobaczcie. Indywidualnie dla Kuby zrobione. Cudownie to wygląda. Nawiązują oczywiście do tych klasyków, które klasyków baroków, które pewnie kojarzycie. Sporo patyny na tym samochodzie, ale zestawionej, jak widzicie, z wieloma nowymi elementami. Są też nowe lampy, tak jak Wam mówiłem już dawno. Jest sporo nowych rzeczy, ale na film z jazdy tym samochodem i pokazanie go w pełnej krasie jeszcze przyjdzie czas. Myślę, że krótki. Zobaczcie, tutaj nowe, no nie wiem jak to nazwać. Nie wiem, czy nowe drewno, czy nowa okleina chyba bardziej trzeba by powiedzieć. No cudowna jest tutaj ta gała. Radio, miodzio, deseczka, zobaczcie, żadnych pęknięć, żadnych ubytków. Cudnie. Fotele, M B Tex. Aż się chce siadać i dupę pocić na nich. Taki brudek to aż mu tutaj, aż mu jest z tym do twarzy. Tutaj jak widać chyba jakaś obrysówka powinna być i moim zdaniem powinna zagościć jak najszybciej. Tu przy okazji reklama. Z przyjemnością. Polecam Państwu, bo korzystam z usług Kuby. Od wielu lat to robi i robi to naprawdę na najwyższym poziomie. No i tyle. Tak z grubsza. Jeszcze rzut oka na wnętrze. Chciałoby się wsiąść i odjechać, prawda?
Jeszcze spójrzmy z przodu na ten samochód. No tak myślałem, że trochę namiesza mi w głowie. No ale tak to już jest, jak się przyjedzie tutaj do Kuby. A tu oczywiście znany Wam Trabant też był oczywiście, tak, tak, tak. Tutaj nic się nie zmieniło, ale tutaj jest uzbrajany samochód. No kolejna sto piętnaście, tutaj jest sto piętnaście. Nie ma wnętrza. Będzie jeszcze lepsza niż, niż była. Jak widzicie, lakier jest już tutaj dopieszczony, ten lakier. Duże szanse, że jest oryginalny. W wielu miejscach, bo nie we wszystkich raczej chyba, tak, tak myślę, ale, ale to już pozostawiam właścicielowi na, do, do opowiedzenia podczas kolejnego materiału z tym samochodem. Widzicie, tutaj są, już są szykowane dywaniki. No nie mogę się doczekać. Obu zresztą.